Jesteśmy chyba jedynym krajem w Europie, w którym ten rytuał odbywa się jeszcze w czasie trwania nauki, a nie po zdanych egzaminach i oficjalnym zakończeniu etapu edukacji. Nie bez przyczyny więc egzamin maturalny nazwano egzaminem dojrzałości.
Pobyt w technikum stanowił dla nas wszystkich czas pełen wyzwań, trudnej pracy i pokonywania przeciwności. Jednakże czas spędzony w murach Zespołu Szkół Zawodowych w Gostyniu to także czas poznawania samego siebie, odkrywania własnej tożsamości, nawiązywania wieloletnich przyjaźni. To czas powstawania pięknych wspomnień, do których myślami będziemy mogli cofać się przez wiele lat.
A będziemy mieli co wspominać. Spotkania, wspólne klasowe wyjścia, wyjazdy szkolne, wycieczki, ale też czasy wystrzałowych osiemnastek, czasy ulgi i radości po zdanym egzaminie na prawo jazdy, czas pod pandemii i nauczania zdalnego.
Rozejrzyjmy się wokół siebie, zatrzymajmy na moment tempo swego życia. Przystańmy, doceńmy ludzi, którzy są wokół nas. Podziękujmy im za to, że są i podczas tego balu dajmy temu szczególny wyraz, bawiąc się jak najlepiej potrafimy.
Pamiętajmy, by bawić, aby było co wspominać z uśmiechem i aby cały wieczór pozostał w naszej pamięci.
Jak już mawiał w XVI wieku mistrz Czarnolasu, jakoby też rok bez wiosny mieć chcieli, którzy chcą, żeby młodzi nie szaleli. Dziś właśnie jest ten dzień, na który czekaliście ponad 4 lata. Dzień, jak wspomniałem, w którym możecie się bawić i zapomnieć o codziennych szkolnych troskach. Za chwilę zaprezentujecie poloneza, tradycyjnie rozpoczynającego bal studniówkowy. Z tego, co mi wiadomo, już od kilku tygodni przygotowywaliście się do tego występu. Wiecie, jaki trzeba podjąć trud, aby dobrze się zaprezentować. Podobnie jest z maturą. Też trzeba poświęcić sporo czasu i wysiłku, aby dobrze wypaść na egzaminie. Dziś, na nieco ponad 100 dni przed egzaminem dojrzałości, możecie sobie zaplanować ten czas tak, aby do każdego z egzaminów przystąpić z pełną świadomością, że zrobiłem wszystko, aby jak najlepiej ten egzamin zdać. Te 100 dni jest tylko dla Was po to, aby utrwalić swoją wiedzę w sposób nienadwyrężający Waszych umysłów i aby w maju w pełni sił napisać egzamin. Doświadczenie w pisaniu egzaminów już macie, bo przecież w ostatnich dniach, a niektórzy z Was dziś rano zdawali egzamin zawodowy. Tak to o Was mówię. I z tego co wiem, to egzamin w części pisemnej poszedł bardzo dobrze, a z części praktycznej też wychodziliście zadowoleni. Moi drodzy, dziś spotykacie się po raz ostatni w takim gronie, na takim balu uważam za otwarty.
Moi drodzy, chciałbym jeszcze tylko dodać na prośbę wychowawców, że na dzień dzisiejszy została udzielona przez księży dyspensa, ponieważ jest piątek i niektórzy może by się z tym źle czuli, także macie dyspensę, mamy dyspensę wszyscy. Także wszystkiego dobrego.
Zróbmy miejsce naszym tancerzom, aby mogli ustawić się na środku sali.
Happily planted a seed that grew through the reeds. Summers and winters through snowy Decembers, sat by the water, close to the embers, missing out the lives that they once had before. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. What if you need me? Won't you hold me on the last day, our last day? Mr. and Mrs. dreamed of a willow, carving their names into the willow.
If he had spoken, love would return. Spoken inside, too soft to be heard.
Wszystkiego dobrego.